Dzień dobry. W drugim odcinku opowiem o tym, czego dowiedziałem się na bardzo ciekawym wykładzie, który prowadziła dla nas pani Tina Malsti, fińska nauczycielka, później edukatorka nauczycieli, obecnie szefowa działu edukacji w ISK-u. A później po kilku godzinach po tym wykładzie mieliśmy okazję widzieć w praktyce to, o czym Tina opowiadała. Ta zbieżność założeń teoretycznych z realizacją w praktyce wywarła na mnie ogromne wrażenie. Między innymi dowiecie się za chwilę, czy w fińskich szkołach jest głośno, i dowiecie się również, dlaczego w fińskich szkołach można uznać radość uczenia się za obowiązek. Zapraszam. Kto decyduje o zmianach w edukacji fińskiej? Kto decyduje o ewentualnych reformach, zmianach programowych, zmianach koncepcji, o wyborze podręczników, o tej całej tej polityce oświatowej, która, jak wiemy, tak bardzo jest dynamiczna i zmienna, niestety, co działa na niekorzyść w polskiej szkole. Otóż w Finlandii przede wszystkim edukacja nie jest narzędziem w rękach władzy, nie jest narzędziem politycznym. Edukacja jest z definicji oddzielona od bieżącej polityki. Jest oczywiście w pewien sposób zależna od rządu, finansowo na przykład, bo to rząd finansuje całe szkolnictwo. Natomiast merytorycznie podlega takiej organizacji, której nazwę można przetłumaczyć jako Narodowe Centrum Programów Nauczania, i to Narodowe Centrum w sposób zupełnie ponadrządowy zmienia czy aktualizuje podstawę programową. A więc krótko mówiąc, nie tak jak u nas, co rząd to nowa podstawa programowa, to nowa reforma edukacji i miliony wydane na jej wdrożenie, tylko niezależnie od bieżącej polityki są reformowane programy. Są one reformowane równo i dokładnie co 10 lat. Oprócz podstawy programowej, bo nam podstawa programowa kojarzy się głównie z treściami, czyli jakie pojęcia, nie wiem, na przykład matematyczne czy historyczne fakty, jakie okresy, w jakich latach są uczone. Natomiast tam oczywiście też te fakty merytoryczne i przedmiotowe są ważne, natomiast w podstawie programowej bardzo ważnym dokumentem są tak zwane ogólne zalecenia, które niezależnie od tego, jakiego uczysz przedmiotu, które musi spełnić również szkoła, i te zalecenia dzielą się na zalecenia programowe i na zalecenia organizacyjne. Do tych wytycznych dydaktycznych, czyli takich ogólnych warunków, jakie należy stworzyć w szkole, aby uczniowie efektywnie i dobrze mogli się uczyć, tam na pierwszym miejscu zapisano coś, co mnie bardzo zaskoczyło, dlatego że jest zupełnie odmienne od języka, jakim mówią nasze dokumenty oświatowe. Jako pierwszy taki warunek konieczny realizacji podstawy programowej, tak byśmy to naszym językiem mogli powiedzieć, zapisano w Finlandii radość uczenia się.
W tę radość uczenia się wpisuje się również to, że uczniowie mają otrzymać wsparcie, że mają rozwijać swoje umiejętności na 100%. Tak dokładnie jest to opisane w takim ładnym dokumencie, który jest ogólnym zarysem zasad fińskiej edukacji. Jest to oficjalny rządowy dokument, bez problemu można go znaleźć na stronie fińskiego Ministerstwa Edukacji. Myślę sobie, że są dwie albo trzy rzeczy, które szczególnie powodują, że nie jest to pobożne życzenie, ale że faktycznie ta radość uczenia się może być zadeklarowana jako obowiązkowy punkt i jest tak realizowana, a nie tylko na poziomie jakiegoś martwego zapisu. Po pierwsze, szkoła nie jest rutynowa. Szkoła jest bardzo angażująca, uczniowie uczą się często pracując w różnych grupach, często pracując projektowo. Sprzyjają też temu, jak już mówiłem, meble, które można w dowolny sposób aranżować, dzięki którym rzeczywiście takie frontalne ustawienie klasy, że 30 stolików, bo tak nawiasem mówiąc, tam klasy są bardzo liczne, że 30 stolików stoi przodem do nauczyciela, a nauczyciel stoi przodem do tych 30 twarzy, mówi do nich i ta wiedza w taki transmisyjny sposób spływa na uczniów. Tam jest to rzeczywiście już anachronizmem i nie stosuje się takiego transmisyjnego modelu prowadzenia lekcji. Widziałem na przykład początek lekcji WF-u. Weszliśmy obejrzeć salę gimnastyczną, ale ponieważ trwała tam początkowa faza lekcji WF-u, uczniów takich na oko naszych piątoklasistów, chwilę postaliśmy sobie z boku, patrząc na tę lekcję. Co ciekawe, grupa była bardzo liczna, tam było na oko 50 dzieci. Zajęcia prowadził jeden nauczyciel. Byliśmy w szoku, zapytaliśmy dyrektora, jak to możliwe, że jeden nauczyciel prowadzi tak liczną grupę. Potem się okazało, że tak naprawdę tę grupę prowadzi dwóch nauczycieli. Oni się potem rozdzielili na dwie grupy i tak dość liczne, 25-osobowe, jak na WF w polskich warunkach to jest sporo, choć jeszcze dopuszczalne. Ale nawet w tym momencie, kiedy jeden nauczyciel miał pod sobą 50 dzieci, oni normalnie uczestniczyli w tej rozgrzewce. Taka typowa rozgrzewka, biegają z jednego końca sali do drugiej, wykonując różne ćwiczenia, potem dzielą się na grupy, te grupy wzajemnie wchodzą w jakieś interakcje. I tak jak spojrzałem na tę radość uczenia się w kontekście tego zdarzenia, tej małej obserwacji, to pomyślałem, że u nas często też uczniom radość uczenia się odbiera brak ich własnej dyscypliny. Bardzo często w polski krajobraz szkół wpisuje się taka sytuacja, że idzie uczeń na przykład korytarzem, ktoś komuś coś zrobi, ktoś kogoś, nie wiem, uszczypnie, przepchnie, kopnie, zabierze plecak, porwie czapkę i nauczyciel, który wchodzi w rolę policjanta, mówiąc: nie rób tego, oddaj mu, zostaw go, nie robimy tak. Kiedy patrzyłem sobie na ten WF, to zauważyłem, że Pewnie u nas również w takich sytuacjach 50 uczniów, jeden nauczyciel prowadzi rozgrzewkę WF-u, o Boże, co to będzie, jak nad tą grupą zapanować. Nie było tam tego problemu, może dlatego, że oni są tak zaangażowani na lekcjach, że to jest dla nich coś zupełnie normalnego wykonywać polecenia, bo te polecenia nie należą do takich, które by tłamsiły naturalną aktywność dzieci, co już wielokrotnie mówiłem, nikt nie każe siedzieć przez kilkadziesiąt minut bezczynnie w ławce, więc potem nie ma czego odreagowywać. A więc kolejna rzecz, która trochę nam odbiera radość uczenia się, a tam powoduje, że ta radość nie jest tylko pobożnym życzeniem, to może być to, że po prostu szkoła sprzyja funkcjonowaniu uczniów w określonych jakichś zasadach. I stres eskalujący po obu stronach, związany z tym, że ktoś nie przestrzega zasad, ktoś do tego wdraża, ktoś ucisza, ci biedni, którzy są posłuszni i wcale nie chcieliby łamać zasad, też są zestresowani tym, że ktoś inny to robi, a nauczyciel musi go uciszać i powstaje pewna taka spirala dyscyplinowania się wzajemnego, nie ma tego zdyscyplinowania wewnętrznego. A więc w Finlandii radość uczenia się może być rzeczywiście wpisana w podstawę programową, bo jest bardzo starannie przemyślane, w jaki sposób zapewnić realizację tego punktu podstawy programowej, aby szkoła była miejscem radosnym. Oprócz wytycznych takich merytorycznych są również wytyczne organizacyjne, a więc pewne ogólne zalecenia dla szkół, które to zalecenia szkoły muszą spełnić i są one właśnie odgórne na poziomie podstawy programowej zdefiniowane. Trochę się zdziwicie słysząc to, ale na przykład pierwszym takim zaleceniem jest troska o komfort akustyczny. To jest zapisane w podstawie programowej fińskiej, że szkoły mają być tak projektowane i zajęcia mają być tak prowadzone i wyposażenie ma być tak skonstruowane, żeby w szkołach panował komfort akustyczny. Oczywiście zaczyna się to już od wyposażenia. W klasach jest dużo miękkich, tapicerowanych mebli, podłogi i ściany też są wykonane z takich materiałów, które nie odbijają dźwięku, tylko właśnie raczej je wchłaniają. Zdarza się też, że w szkołach instalowane są specjalne ekrany dźwiękoszczelne, oczywiście bardzo ładnie wyglądające. Na jednym ze zdjęć za chwilę to zobaczycie. Także pewien naturalny szum, który też wynika z tego, że tam lekcje prowadzone są metodami naprawdę bardzo angażującymi uczniów. Nie tak, że nauczyciel mówi, a uczniowie słuchają. Towarzyszący temu szum nie jest wcale przez ściany czy przez meble jakoś zwielokrotniany, wręcz przeciwnie, jest tłumiony, jest to tak zorganizowane, że ten hałas jest coraz mniejszy. Ale również dlatego hałas jest mniejszy, a właściwie przede wszystkim dlatego, że jednak uczniowie po prostu zwyczajnie Mniej hałasują. Nie dlatego, że są jakoś specjalnie grzeczniejsi, czy bardziej karni, czy bardziej zdyscyplinowani. Może trochę też, ale przede wszystkim dlatego, że lekcje, oni są od początku przyzwyczajeni do tego, że na lekcjach są zaangażowani. Nie ma długich momentów, kiedy oczekuje się od ucznia, że siedzi cicho, że nic nie robi, że w ciszy wykonuje jakieś swoje zadania, co jest, jak wiemy, dla dzieci czynnością nienaturalną. A więc, ponieważ są w naturalny sposób zaangażowani na lekcjach, pracując w grupach, rozmawiając, wykonując zadania, przemieszczając się po klasie, mogą również wiercić się na swoich krzesłach, mogą huśtać się na krzesłach. Co więcej, krzesła są tak zaprojektowane, widziałem takie krzesła zaprojektowane w taki sposób, żeby uczniowie mogli się na nich huśtać. To wszystko powoduje, że uczniowie zachowują się jak naturalnie, jak w domu, jak gdzieś podczas swobodnej zabawy. Znają zasady, przestrzegają zasad, ale nie wymaga się od nich jakiejś nadmiernej ciszy czy żelaznej wojskowej dyscypliny, z którą czasem utożsamia się takich dobrych nauczycieli, że on ma ciszę na lekcji, że u niego nawet jak mucha przeleci, to będzie ją na lekcji słychać. Nie, tak nie jest. I przez to również jest ciszej na przerwach. Dlatego, że uczeń, który nie siedzi 45 minut nieruchomo, nie musi potem przez 10 minut odreagowywać szalonym krzykiem i dzikim bieganiem po korytarzu. Swoją drogą, po korytarzach wolno biegać. Dyrektor nawet się cieszy, gdy uczeń biega, bo znaczy, że jest zdrowy. Natomiast nikt nie biega w sposób zagrażający życiu. Biegają dzieci w sposób w miarę bezpieczny, a te korytarze są też na tyle szerokie i przestronne, że nic się nikomu nie stanie. A nawet jeżeli coś się stanie i ktoś się przewróci, to filozofia jest taka, że jak raz się przewróci, to na drugi raz będzie uważał. A więc szkoła nie trzyma ucznia za rękę na każdym kroku, chcąc uchronić go przed jakimikolwiek nieszczęściami tego świata, tylko pozwala, oczywiście bezpiecznie, ale jednak zbierać pewne życiowe doświadczenia. Zacząłem od komfortu akustycznego, a doszedłem do momentu, w którym widzicie, że uświadamiam sobie, że to zaufanie, które ma kuratorium do dyrektora, a dyrektor do nauczyciela, również ma nauczyciel do ucznia. To jest po prostu zaufanie, że ten uczeń ma instynkt samozachowawczy, że nie będzie specjalnie biegał tak, żeby uszkodzić siebie i wszystkich wokół, tylko jeżeli zostawi mu się pewną możliwość decydowania o własnym położeniu w czasoprzestrzeni i nawet o własnej prędkości chwilowej, to on całkiem rozsądnie z tej umiejętności skorzysta. Jeszcze a propos tej radości, tak sobie myślę, że gdyby w Finlandii istniały kuratoria i gdyby istniał jakiś zinstytucjonalizowany nadzór pedagogiczny, to byłoby bardzo ciekawe, jak mierząc realizację podstawy programowej, mówiąc po naszemu, mierzyć to, czy uczniowie chodzą do szkoły z radością. Na szczęście w Finlandii nikt tego nie sprawdza, a i tak działa.